Dzisiaj chowany z widzami, mam nadzieję, że się spodoba, no i miłego oglądania.
Ja jestem za tobą.
Pierwszy umrze Ruść.
Nie, nie umrę pierwszy.
Tak.
Później Tek, a później zobaczymy.
Jakbym ja grał, to bym ja pierwszy umarł, co nie?
Nie wiem, możliwe. Dobra, 3, 2, 1. Szukam was. Ten bridge będzie mnie bardzo irytował, co coś czuję, ale... Ej, on nie ma infinitego biegania. Co to ma być?
No.
Za scam.
Nie ma.
Wiecie, że mam 100 FPS-ów?
Możesz ulti użyć.
A, ściany od Sage. Dobra, już duży rekinek myślę, że nie będzie dla mnie jakimś wielkim problemem, ponieważ to było bardzo proste. To jest klon. Ale chyba...
Yoru Gaming.
Zaraz namierzę go, ja już tego chłopa widzę, on się teraz tepnie. A ja go zaraz znajdę, tego gagatka. O, trapy Chambera, mega. Dobrze się bawicie. Chodź tu.
I poszedł.
Nie no, zaraz kopię.
A bo ja jeszcze przed chwilą mówił pierwszy zginie Ruść.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Za tobą.
Ej, wiecie co mi się wydaje? Będzie tak jak w pierwszym odcinku, że ktoś w smoku będzie Brima siedział całą grę i ja po prostu go później nie znajdę.
Tak jak ja.
Kolega Brimem umiera. Ej, what the fuck?
Broń zrzucił.
A, bo chłop... Dobra, zbejtowałem się. Sage gra...
You okay.
Kamila. Kamila, wiem co ty robisz. Zaraz umrzesz. Przepraszam.
Daj mi spokój, nie rób mi tego.
O Boże. Przepraszam. Muszę. Nie mam wyboru. <laughs> Musiałem. I co tym Joru się bawisz? Dobrze się bawisz? Dumny z siebie jesteś? Zadowolony jesteś z siebie?
Ja myślę, że jest.
Pewnie są.
Reina jako jedyna chyba podeszła do tego taktycznie, not gonna lie.
Dobra. Ja wam powiem, że te trapy Chambera to są...
Uwierz mi, nie.
That's what she
No dobra, no spokojnie, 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 spokojnie. No come on! Ej, i te trapy się tak patrzą na mnie, tak się patrzą i patrzą.
said.
Chyba się zakochały w takim kociaczku.
Kurna, te trapy! Wracaj tą Raze. Zostaw mnie tym te trapy, trapy, trapy. To musiałem, Sikor, przepraszam.
No nie!
Za te trapy, za te trapy, ja po prostu nie mogłem się powstrzymać, musiałem cię z tego palca zabić.
<laughs> Trapy były mocne już, no. <laughs>
Bo naprawdę, nie mogłem... Hello. Co tam u ciebie?
Jeszcze coś będzie oprócz tego?
Chodź tu, bo nie dostaniesz drugiego życia. Masz 5 sekund i już zniknął, nie ma go tu. O, jest!
Dlaczego ja nie
Nie, stoi?
Dobra.
dostałam drugiego życia?
<laughs>
Przepraszam bardzo, co to za popyrozowanie?
Jak odpowiesz na moje pytanie w ciągu 5 sekund, to będziesz miał drugie życie.
Słucham.
Jak jest po angielsku pies?
Dog.
Świetnie, możesz uciekać.
Jezu.
<laughs> To było pytanie mega ciężkie.
Ale pytanie.
Dobra.
To mogłeś powiedzieć, w którym aktywie powstał ten dom.
To było niezłe, naprawdę.
Omen, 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 omen. Dobra, chodź tu, omen. Dobra, myślisz, że...
Tam leglebla.
Gdzie się tepnął? O ty...
Myślę, że jestem lepszy.
A cię wydymał. <laughs>
No spokojnie, ja mam tylko plastik 2 rangę. Chodź tu, wracaj.
I bye. Poszedł.
Ej, ale nie widziałem jeszcze w tym meczu chyba jetki cichacza, chociaż nie wiem. No i dobra, ruś, ale chociaż
Nie no.
Oj, ten moment.
pierwszy się nie wywaliłeś, dobra? To już tak już sukces, tak mi się wydaje.
Nie za zero.
Nie za zero, nie za zero.
Jakkolwiek jest.
Dobra, Chamber nie żyje i to jest giga dobrze, bo te trapy by się ciągle na mnie lampiły.
Przez to, że ja umarłam, to jest teraz więcej FPS-ów, jest bez sensu.
Jarzębina, mam nadzieję, że respektujesz też innych, jak się się chowają.
Dobra. Ja mam teraz prośbę.
Boję się. Ja nagrywam innych.
Każdy, kto jest na mapie, proszę, by strzelił z klasika w górę jeden raz.
Zopa.
<laughs>
Jaki gachat!
Ale wiecie co? Ja dziś... To było takie... Wchodzę na BS, smoke się pojawia w BS-ie. No w ogóle to nie było sas. Dobra, jeszcze tylko został Tek, Cichacz, Adivenon i Razynk. Jakoś tak chyba. Ciężki nick, bo ja jestem tylko po szkole podstawowej jak na razie. Jeszcze nie skończyłem szkoły średniej. Kurna, już miałem strzelać.
Gdybyś miał broń w ręku.
Próbuję was tylko zagadać. To jest fun fact.
Ład.
Chodź tu tą rejs, no już nie bądź taki. To już twój koniec. Naprawdę. Już nic ci nie uratuje. Wracaj tu.
Ale ucieka, ale ucieka.
Ale ty jesteś chyba zeza masz.
Ale ucieka!
Wydymał.
<laughs> Ty jesteś pies.
Ale ma...
Ale cię wyrwał.
Nie.
Dobra.
Wiktus mocny skill issues.
Naśmiewają się ze mnie, naśmiewają się ze mnie.
<laughs> Check corners, bro.
Nic nowego.
Dobra. Ale gonię rejs, gonię rejs, gonię rejs.
O.
Już teraz chyba nie ucieknie.
360 kręci.
Ej, ogólnie tam w Double Doorsach, to jakoś tak się nazywa, nie?
Dobra.
Tam drewniane drzwi środek, to on stał w drzwiach, a ty go minąłeś.
No. Goniłeś więc.
Domyśliłem się po waszej reakcji, ale gdzieś tu był jeszcze...
Łatwy jesteś, łatwy jesteś.
Aha, dobra, łatwy jestem.
O.
O, cichacz, chodź tu, kochaniutki.
Pierdalaj.
Chodź tu! Cichacz! Nie uciekniesz już mi. Nie uciekniesz. Myślisz, że jesteś szybszy?
Biegnij, biegnij!
Movement kobry?
Tak, ja to zrobię, pa, pa, pa.
<laughs> Wracaj tu!
Ja ćwiczyłem w Lola. Ja ćwiczyłem w Lola.
Ej, to nie... Ej, te pociski go nie dosięgają.
Życie.
Wracaj tu. O nie, teraz to się wkopałeś.
Pal gumę.
Ej, o, ty masz tego, nieśmiertelność, oszukisto!
Serio?
Ej, a ty...
Czekaj.
<laughs> Oszukujesz!
A no, i tu mam.
<laughs>
LOL!
Co jest? Oj.
Oj, cicho.
O.
Ale
Staszek
Jeszcze ma
oszukał!
zastrzelony.
autorez!
Ale oszukał! Ej, odrodził się! Ty, odrodził się!
No tak, obraził się.
Że umieraj!
Nie zabiłeś go! Znowu go nie trafiłeś.
Zgiń! Zgiń!
Cicho, szanujmy się. Naprawdę.
Zgiń!
Uff.
Giń przepadnij.
Dobra, poproszę o dwa
Przebiegał.
Dobrze idzie.
razy strzelenie z klasika z right clicka.
Czego ktoś nie strzelił, bo... Dobra, to poproszę jeszcze raz te dwa right clicky, bo ja nie słyszałem.
Problem jest taki.
Zopa może od razu.
Ja nawet nie podchodzę, bo to nie ma najmniejszego sensu. I na TK to jest chyba tylko jeden sposób.
Zginął!
No to wygrał. A to jest jego pierwszy raz.
Poczekaj. Ale ja jeszcze będę szukał.
O nie.
Ej, w sumie?
Weź strzel dwa razy. Ej, strzelił? Nie strzelił.
No, czekać. Musisz przed nim uciekać, ma czas do 19.
Dobra, nie uciekaj, stój tam, gdzie stoisz. Bo albo ja jestem głupi.
Uciekaj, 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 uciekaj.
On ci każe uciekać. Zrób to, musisz to zrobić.
Do przodu, do przodu.
Do 19 uciekaj, do 19 uciekaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Respienie się włączyło.
Mega. Ale ja nie widziałem chyba cię ani razu w tym meczu.
Bez kitu.
No bo ja byłem incognito, tylko Rejs mnie sprzedała. Szmata jedna, no.
<laughs> Wyzywa widzów, wyzywa widzów.
Tak, brutal jestem
Zły moderator, zły moderator.